Siema i nastał dzień dzisiejszy, symboliczne wbicie łopaty pod budowę nowego stadionu Gieksy. Nareszcie się tego doczekaliśmy. Obiecywał go nam Piotr Uszok, a dopiero jego następca próbuje dotrzymać słowa. Także wiecie, czternastego października od dzisiaj nie będzie już tylko świętem nauczycieli. Ale również mam ogromną nadzieję, że dniem, w którym nastaną lepsze czasy dla naszego klubu. Dniem, w którym za kilka lat dostaniemy nowy dom. Wracając do symboliki, to znamienne jest to, kto był obecny na dzisiejszej konferencji, a mianowicie Piotrek Koszecki, Marcin Krupa i prezes, a właściwie pani prezes firmy N D I. Nie brakuje wam tu kogoś? Gdzie był Marek Szczerbowski? Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Może wy znacie. Podzielcie się tym w komentarzach, wiecie, tymi teoriami spiskowymi na temat miejsca pobytu naszego prezesa, prezesa G K S-u Katowice. No dobra, ale wracając do meczów. Ostatnio mierzyliśmy się z Tychami i na własnym boisku wywalczyliśmy punkt lub bardziej, zgodnie z prawdą, straciliśmy dwa punkty. Fajnie, że Patryk Szwedzik się tak rozwija, że strzela bramki i faktycznie coraz lepiej wygląda na boisku. Ale, ale i tutaj się powtórzę, znów o pomstę do nieba woła gra defensywna Gieksy. Uszczelniamy szyki, bądźmy bardziej skoncentrowani i kończmy takie mecze wcześniej, jak się da. A tym razem się dało. No kurde. Nie no, dalej jestem zły, ale co przed nami? Przed nami mecz wyjazdowy na Bukową w Katowicach. Już raz przeżyłem coś takiego, kiedy to gospodarzem na Bukowej był Rozwój. Teraz to samo, tylko przeciwnik inny, a mianowicie rewelacja pierwszej ligi, czyli Skra Częstochowa. I nieprzypadkowo użyłem słowa rewelacja, bo takie rzeczy mówiono o tej drużynie na początku sezonu, a szybki rzut oka w tabelę, no i widać, dzieli nas tylko jeden punkt. Dawać ich, panowie, wygrać ten mecz i niech wreszcie zacznie się marsz ku górze. Opuśćmy na dobre tę strefę spadkową i budujmy fundament pod kolejny sezon. Jak będzie wyglądał ten mecz? Jakim wynikiem się skończy? Dużo pytań, a na odpowiedź przyjdzie nam poczekać do soboty. Wtedy tuż przed północą będziemy już wiedzieć, kto wygrał to spotkanie. A teraz? Teraz czas na typy. Mój to jeden trzy dla Gieksy, a wasz? Dajcie znać w komentarzu. No i oczywiście widzimy się na meczu, a ja? Ja pozdrawiam was jak na razie z kupy piachu, ale jak powiedzieli, tutaj macie jeszcze dziury. Tak jak powiedzieli, to jest środek nowego domu G K S-u Katowice, który widzicie tu za mną. Na razie, cześć!